Witajcie serdecznie, drodzy widzowie i widzki. Niezmiernie się cieszę, że jesteście dziś ze mną, byśmy wspólnie pochylili się nad tematem, który wielu z nas głęboko porusza i często bywa niezwykle bolesny. Mówimy o radzeniu sobie z narcyzami, wyzwaniu, które potrafi na długo naznaczyć życie wielu osób. Nieważne, czy właśnie próbujecie uwolnić się z toksycznego związku, przetrawiacie skutki takiej relacji, czy po prostu szukacie sposobów, jak z tym żyć. Kluczowe jest zrozumienie, czym charakteryzuje się narcyz i jak można się od niego oderwać, by znaleźć ukojenie i rozpocząć proces zdrowienia. Centralna myśl, którą chcę wam dziś przekazać, może wydać się radykalna, ale jest absolutnie fundamentalna dla waszego powrotu do równowagi. Potraktujcie narcyza tak, jakby umarł. Brzmi ekstremalnie, prawda? Ale pozwólcie, że wyjaśnię, dlaczego ta perspektywa może być tak niewiarygodnie wyzwalająca. Kiedy mówię, żebyście traktowali narcyza jak zmarłego, mam na myśli całkowite zdystansowanie emocjonalne. Ten dystans to fundament waszego dobrostanu i uzdrowienia. Wiele osób, które doświadczyły narcystycznego wykorzystania, zwłaszcza te z narcystycznymi rodzicami, często tkwi w błędnym kole nadziei i rozczarowań. Tęskni się za miłością i uczuciem, których nigdy się nie otrzymało i żywi nadzieję, że narcyz pewnego dnia się zmieni. Ale zrozumienie, że narcyz z reguły nie jest zdolny do prawdziwej miłości i empatii, jest sprawą najwyższej wagi. Akceptacja tej twardej rzeczywistości to decydujący krok w waszym procesie zdrowienia. Jeśli na przykład macie do czynienia z narcystycznym rodzicem, konieczne jest uświadomienie sobie, że nigdy nie zapewni on wam miłości i wsparcia, których tak rozpaczliwie potrzebujecie. To odkrycie może być niewiarygodnie bolesne, ale jest niezbędne. Musicie opłakiwać relację, której pragnęliście, miłość, na którą zasługiwaliście, ale której nigdy nie otrzymaliście. Traktując narcyza tak, jakby nie był już częścią waszego życia emocjonalnego, tworzycie przestrzeń dla własnego uzdrowienia. Istnieją niezliczone świadectwa osób, które przeżyły narcystyczne wykorzystanie, zwłaszcza tych z narcystycznymi rodzicami, które ujawniają uderzającą prawdę. Kiedy narcystyczny rodzic umiera, można poczuć, jakby ciężki ciężar spadł z ramion. Emocjonalne brzemię, noszone przez lata, często ustępuje, umożliwiając dziecku doświadczenie poczucia wolności, jakiego być może nigdy wcześniej nie zaznało. To słodko-gorzkie uczucie podkreśla złożoność tych relacji. Chociaż strata niesie ze sobą smutek, może również przynieść poczucie ulgi. Życie z narcyzem jest niewiarygodnie wyczerpujące. Często sprawują oni emocjonalną kontrolę nad swoimi ofiarami, co czyni życie trudnym i chaotycznym. Traktując narcyza tak, jakby umarł, nie tylko chronisz się przed dalszymi krzywdami, ale także umożliwiasz sobie pójście naprzód. To podejście pozwala opłakiwać relację, którą myśleliście, że mieliście. Konieczne jest uznanie, że to połączenie nie było prawdziwe.
Musisz pogodzić się z tym, że miałeś do czynienia z kimś, kto w zasadzie tylko grał rolę, był kompletnym aktorem w dramacie twojego życia. Udawali kogoś, kim nie są, a ta fasada może być niewiarygodnie szkodliwa. Gdy spojrzymy wstecz, staje się jasne, że osoba, która naprawdę pragnęłaby zaangażowanej relacji, nigdy nie zachowałaby się w tak raniący sposób, jak to często robi narcyz. Nie ma możliwości, żeby ktoś, komu naprawdę na was zależało, okłamał was, oszukał i zdradził. Ta osoba nigdy nie była prawdziwa, nigdy naprawdę nie stała po waszej stronie. Nie leżało jej na sercu wasze dobro i nigdy nie będzie. Zamiast tego szybko są gotowi zwrócić się przeciwko wam, porzucić was bez zastanowienia. Narcyz zawsze będzie poszukiwał nowych źródeł potwierdzenia i uwagi. Będzie szukał innych ludzi, aby wypełnić emocjonalną pustkę, którą sam tworzy. Często ukrywałby przed wami sekrety. Prawdopodobnie jest wiele rzeczy z jego życia i przeszłości, o których nadal nic nie wiecie. Uświadomienie sobie, że mieliście do czynienia z kimś fundamentalnie niezdrowym, kimś, komu brakuje empatii i uczciwości, może być prawdziwym przebudzeniem. Aby chronić się w przyszłości, musicie zacząć działać tak, jakby ta osoba już nie istniała w waszym życiu. Tutaj wchodzi w grę pomysł traktowania narcyza jak zmarłego. Wyobraźcie sobie, że całkowicie odcinacie z nim wszelkie więzi. Możecie pomyśleć, zniknąłem z powierzchni ziemi. Nie znasz mnie już. Moje imię się zmieniło, mój numer telefonu jest inny, a nawet mój wygląd się zmienił. Jeśli spróbują nawiązać kontakt, możecie zareagować z pewnym dystansem. O kogo chodzi? Byłem z tobą? Nie pamiętam tego. Nie znam cię. W zasadzie deklarujecie, że ta osoba dla was umarła. Poświęćcie czas na opłakiwanie faktu, że mieliście do czynienia z kimś, kto w przenośni posiada martwego ducha, kimś, kto jest emocjonalnie i mentalnie dysfunkcyjny. Ta osoba nie jest zdolna do nawiązania znaczącej relacji. Są jak psychiczny zombie, u którego nic nie działa prawidłowo w umyśle ani w sercu. Są w pewnym sensie martwi dla świata prawdziwych ludzkich emocji i więzi. Traktując ich jak martwych, tworzycie potężną granicę, która pomaga wam iść naprzód. Ten sposób myślenia może być niewiarygodnie wyzwalający. Narcyz nie zajmuje już miejsca w waszych myślach ani życiu. Jeśli jednak przyjdzie wam na myśl, jest to jedynie wspomnienie przeszłości, a nie źródło bólu czy zamieszania. Jesteś tylko kimś, kogo kiedyś znałem, ale w pewnym sensie umarłeś. Umarłeś zgodnie z własnym nekrologiem. Mogę jasno zdefiniować, kim jesteście, ponieważ nekrolog powinien przedstawiać prawdę. Niestety wiele nekrologów często zawiera upiększenia, które tworzą pochlebny obraz, nie odzwierciedlający rzeczywistości. Ale nekrolog, który stworzycie dla tego narcyza, powinien przedstawiać tylko fakty. Powinien jasno stwierdzać, że ten narcyz był głęboko złośliwą jednostką. Podczas swojego pobytu na tej ziemi źle traktowali wszystkich wokół. Oszukiwali własne dzieci, manipulowali swoimi małżonkami i zdradzali swoich partnerów. Ta osoba nigdy nie była lojalna. Lojalność była dla nich obcym pojęciem. Byli patologicznymi kłamcami, którzy bez wysiłku wymyślali historię, aby utrzymać swoją fasadę. W domu byli jak diabeł, ale publicznie nosili maskę anioła. Ta podwójna moralność sprawia, że ich ofiarom niezwykle trudno jest mówić o swoich doświadczeniach i być traktowanym poważnie.
Ta jednostka była bezwartościową osobą, która wędrowała przez życie, pozostawiając za sobą ślad złamanych serc i porzuconych relacji. Zwodzili niewinne dusze, obiecując miłość, której nigdy naprawdę nie czuli, tylko po to, by porzucić je, gdy odpowiadało to ich potrzebom. W tym nekrologu należy również odnotować, że ta osoba pozostawiła dziesięcioro dzieci i kilku małżonków, ale nie posiadała żadnego bogactwa, żadnej własności ani niczego wartościowego na swoje nazwisko. Wszystko, co pozostawili, to dziedzictwo negatywności i toksyczności. Historia pełna bolesnych opowieści, które służą jako stałe przypomnienie, jak destrukcyjni byli w swoim życiu, w swoim domu i dla tych, którzy im zaufali. I czasem, gdy uda im się uciec od narcyza, odkrywają, że dosłownie umierają miesiące, a nawet lata później. Bez was często są niczym. Wielu narcyzów nie jest w stanie przetrwać bez emocjonalnego wsparcia i potwierdzenia, które otrzymują od innych. Kiedy podejmujecie świadomą decyzję, by traktować ich jak zmarłych, może to sprawić, że poczują, jakby faktycznie tracili swoją witalność. W rzeczywistości niektórzy z nich mogą dosłownie znaleźć się w złych sytuacjach, pójść do więzienia, być narażeni na nieoczekiwaną przemoc, a nawet przedwcześnie umrzeć. Może to wyglądać, jakby karma zadziałała, jakby wszechświat mówił, wybrałeś tę drogę. Teraz ponieś konsekwencje. Chociaż narcyzi mogą myśleć, że manipulują naszym życiem, ostatecznie grają w niebezpieczną grę z własnym istnieniem. Kiedy związek się kończy i w końcu otwierasz oczy na prawdę, że miałeś do czynienia z całkowicie potwornym głupcem, staje się konieczne, aby traktować go jak zmarłego. W tym momencie faktycznie reprezentujesz pustkę w swoim życiu. Stałeś się bez znaczenia i nieistotny dla jego istnienia. Jesteś dla niego teraz nikim. Na tym etapie nie masz już żadnej znaczącej wartości w jego życiu. Musisz zadać sobie pytanie, co jeszcze możesz dać komuś, kto zadał ci tyle bólu. Ta osoba jest dla ciebie martwa. I uznając ten fakt, uznajesz również coś ważnego o sobie. Nie jesteś już osobą, którą byłeś, kiedy byłeś z nim. Jesteś dla niego martwy w tym sensie, że odmawiasz dalszego kontrolowania się przez niego emocjonalnie lub w swoim życiu. Dla wielu z was narcyz wyrządził tak wiele szkód, że jedyną praktyczną opcją jest uznanie go za martwego w swoim sercu i umyśle. Po prostu nie ma powrotu od niewyobrażalnych rzeczy, które zrobił. Te czyny nie są czymś, co można łatwo zapomnieć lub wybaczyć. Zdrada siedzi zbyt głęboko, a ból jest zbyt wielki. Pozostaje tylko zadeklarować: umarłeś dla mnie. Po latach bólu i rozczarowań musicie zająć jasne stanowisko. Po tym, jak tak długo staliście u jego boku, po tym, jak zainwestowaliście swój czas i energię w jednostronną relację, musicie dojść do wniosku, że dla was umarł. Kiedy przysięgaliście wierność i zaangażowanie, tylko po to, by zobaczyć, jak zostają złamane przez zdradę, to umacnia waszą determinację.
Kiedy zdecydował się obdarzyć uczuciem i uwagą kogoś innego, zaniedbując wasze potrzeby, to jest jak cios w twarz. Musicie zdać sobie sprawę, że za każdym razem, gdy byliście traktowani jako coś oczywistego, za każdą chwilę emocjonalnego wykorzystania, macie prawo oświadczyć: umarłeś dla mnie. Narcyz sprawił, że czuliście się głupio, zmuszając was do pozycji, w której musieliście ciągle wyjaśniać i bronić swoich uczuć i działań. Ale teraz rozumiecie, że nie musicie już angażować się w tę dynamikę. Nie musicie okazywać uległości ani szukać jego aprobaty. Jest dla was martwy, a wy odzyskujecie swoją moc. Możecie go nawet uważać za martwego, nie tylko w sensie metaforycznym, ale za kogoś, kto od początku nie był prawdziwym partnerem. Brakowało mu cech prawdziwego mężczyzny czy prawdziwej kobiety. Jest dla was martwy i możecie w końcu zrzucić emocjonalny ciężar, który na was nałożył. Najzdrowszym wyborem, jaki możecie podjąć, jest pogrzebanie wspomnień związanych z tą osobą. Porzućcie wszelkie pozostałe myśli o miłości czy przyszłości, którą kiedyś z nim sobie wyobrażaliście. Zrozumcie, że nic w tej relacji nie było prawdziwe. Była to fikcja, przedstawienie, które on wyreżyserował, aby was manipulować i kontrolować. Musicie traktować narcyzów tak, jakby umarli. Uznajcie i opłakujcie rzeczywistość tego, z czym mieliście do czynienia. Ten proces żałoby jest kluczowy. Pozwala wam opłakiwać nie tylko samą relację, ale także osobę, którą myśleliście, że była. Czyniąc to, możecie zacząć się leczyć i iść naprzód, bez ciężaru jego toksycznej obecności w waszym życiu. Prawda jest taka, że macie do czynienia z narcyzem. Jest to ktoś, kto jutro, w przyszłym tygodniu, w przyszłym roku i prawdopodobnie przez wiele lat pozostanie narcyzem. Prawdopodobnie pozostanie taki do końca życia, ponieważ nie widzi nic złego w swoim zachowaniu. Odmawia spojrzenia w lustro i skonfrontowania się ze swoimi błędami. W obliczu tej rzeczywistości konieczne jest pogrzebanie go w sensie metaforycznym i kontynuowanie życia tak, jakby umarł, ponieważ pod wieloma względami już umarł w waszym świecie. Umarł w momencie, gdy zdecydował się was zdradzić i zignorować ból, który zadał. Jego odmowa uznania wyrządzonego bólu oznacza, że nie jest już osobą, którą myśleliście, że znaliście. Jeśli macie dzieci z narcyzem lub zbudowaliście z nim rodzinę, może to być szczególnie trudne. Niemniej jednak musicie stawić czoła rzeczywistości sytuacji, uznać ją taką, jaka jest i zaakceptować, że związek jest toksyczny. Najlepszym sposobem jest zakończenie cierpienia poprzez pogrzebanie związku i pójście naprzód. Pogrzebcie narcyza w swoim umyśle i sercu. Możecie sobie powiedzieć, już nawet nie wiem, kim jesteś. W rzeczywistości możecie zdać sobie sprawę, że nigdy go naprawdę nie znaliście. Jest tak bardzo zagubiony we własnym narcyzmie, że nawet nie wie, kim sam jest. Jeśli on nie może zrozumieć siebie, jak wy możecie go zrozumieć? Zrobiliście wszystko, co w waszej mocy, aby związek działał. Daliście z siebie wszystko i włożyliście w to całe serce. Teraz nadszedł czas, aby oświadczyć, że umarł dla tej sytuacji i kontynuować życie.
Czas na metaforyczne R I P dla tej relacji. Pójście naprzód jest kluczowe. Tak to już jest i musicie traktować narcyzów tak, jakby umarli. To jedyny sposób, aby uchronić się przed powrotem do starych wzorców lub ponownym wciągnięciem w ich manipulacyjne taktyki, często nazywane hooveringiem. Narcyzi nie odpuszczają łatwo. Będą nadal próbować wciągnąć was z powrotem w swój chaotyczny świat. Dlatego traktujcie ich jak zmarłych. Jeśli przypadkowo spotkacie ich w sklepie lub miniecie ich, udawajcie, że nie istnieją. Możecie sobie powiedzieć, nawet ich nie widzę. To tak, jakby zniknęli. Kiedy o nich pomyślicie, wyobraźcie sobie, że widzicie ducha, coś, co nie ma już miejsca w waszym życiu. Potwierdzacie w ten sposób, że są dla was martwi. Jeśli jednak wasze drogi się skrzyżują, pamiętajcie, że po prostu nie są już częścią waszego świata. A jeśli chodzi o ich tak zwany pogrzeb, możecie pomyśleć, nie obchodzi mnie, czy pójdę. W rzeczywistości, gdybyście poszli, moglibyście odczuć silną potrzebę wyrażenia swoich prawdziwych uczuć, a może nawet naplucia na ich grób. To uczucie odzwierciedla głębię waszego bólu i zdrady i jest w porządku, aby uznać te uczucia. Nie pójdę na ich pogrzeb i nie złożę dla nich kwiatów. W rzeczywistości nie dostaną nawet nagrobka, bo dla mnie są nikim. Traktowali mnie jak nikogo, więc teraz nie mam dla nich nic. Są dla mnie martwi. To stwierdzenie odzwierciedla potężne uświadomienie. Więzi emocjonalne, które kiedyś łączyły was z tą osobą, zostały zerwane. Okazali wam całkowity brak szacunku i troski i nadszedł czas, aby uznać, że nie mają już żadnego znaczenia w waszym życiu. Musicie sami sobie to potwierdzić i pozwolić, aby to wzmocniło was na dalszej drodze. Deklarując, że są dla was martwi, zajmujecie stanowisko dla własnego dobrobytu. Decydujecie się postawić siebie i swoje szczęście ponad toksyczny wpływ, jaki kiedyś mieli w waszym życiu. Jest to kluczowy krok w procesie uzdrawiania. Pamiętajcie, nie chodzi tylko o zakończenie związku. Chodzi o odzyskanie swojej tożsamości i poczucia własnej wartości. Zasługujecie na traktowanie z życzliwością i szacunkiem, a jasne jest, że ta osoba nie była do tego zdolna. Sprawili, że czuliście się gorsi, a teraz wasza kolej, aby upewnić się, że nie mają już miejsca w waszym sercu ani umyśle. Idąc dalej, utrzymujcie ten sposób myślenia. Traktujcie ich tak, jak oni traktowali was, jak martwych. Mogli próbować podkopać waszego ducha, ale macie siłę, aby wznieść się ponad ich negatywność. Czas rozkwitnąć, niezależnie od tego, czy jesteście siostrą, czy bratem. Przyjmijcie swoją siłę i idźcie naprzód. Pogrzebcie wspomnienia związane z tą osobą i skupcie się na własnym wzroście. Pozwólcie sobie na uzdrowienie i rozwój bez ich toksycznej obecności. Macie zdolność do stworzenia sobie świetlanej przyszłości, wolnej od cieni przeszłości. Nam numer jeden. Moc zasady zero kontaktu.
Najbardziej radykalną i często najskuteczniejszą metodą uwolnienia się od narcyza jest całkowite zerwanie kontaktu. Oznacza to nie tylko ignorowanie połączeń i wiadomości, ale także odcięcie się od mediów społecznościowych i unikanie wspólnych znajomych, którzy mogliby służyć jako pośrednicy. Każdy kontakt, nawet negatywny, daje narcyzowi potwierdzenie, że nadal ma na was wpływ. Całkowicie wycofując się, odbieracie mu scenę, na której rozgrywa swoje toksyczne gry. Jest to często najtrudniejszy, ale i najbardziej uzdrawiający krok w przełamaniu zależności emocjonalnej i odzyskaniu własnej wewnętrznej siły. To wasza deklaracja niezależności i początek nowego, wolnego rozdziału. Numer dwa. Redefinicja emocjonalnego dziedzictwa. Po związku z narcyzem rzadko pozostają tylko wspomnienia bolesnych wydarzeń. Często pozostaje głęboko zakorzenione dziedzictwo emocjonalne. Składa się ono z poczucia wstydu, winy, zwątpienia w siebie i zniekształconego obrazu własnej osoby. Narcyzi są mistrzami w manipulowaniu swoimi ofiarami, tak aby te zaczęły kwestionować własne postrzeganie i uczucia. Subtelnymi lub otwartymi dewaluacjami, obwinianiem i gaslightingiem sprawiają, że czujecie się odpowiedzialni za rzeczy, które nie były waszą winą. Wszystko to kształtuje wasze dziedzictwo emocjonalne i często działa jeszcze długo po zakończeniu związku. Ale właśnie w tym miejscu leży wasza szansa. Możecie zdefiniować to dziedzictwo na nowo. Nie chodzi o wypieranie przeszłości ani udawanie, że nic się nie stało, ale o świadome spojrzenie na to, co przeżyliście i zdecydowanie, jakie ślady chcecie dopuścić do swojego życia, a jakie chcecie zostawić za sobą. Macie możliwość wyjścia z roli biernej ofiary i aktywnego zdecydowania, jak postępować z doświadczeniami. Pierwszym krokiem jest szczera refleksja. Poświęćcie czas na spisanie tego, czego nauczyliście się w tym związku. To ćwiczenie nie służy usprawiedliwianiu narcyza, ale uwidocznieniu waszego własnego wzrostu. Zadajcie sobie pytanie, jakie sygnały ostrzegawcze przeoczyłem, gdzie zignorowałem własne granice, jakie potrzeby stłumiłem, aby utrzymać związek. Odpowiadając na te pytania, rozpoznajecie nie tylko dynamikę, która doprowadziła do toksycznego związku, ale także własne mocne strony, które być może rozwinęliście w tym czasie. Często w retrospekcji okazuje się, że mimo bólu zbudowaliście ogromną odporność. Być może nauczyliście się wstawać, nawet gdy byliście na dnie. Być może zaczęliście zwracać uwagę na subtelne sygnały w relacjach międzyludzkich lub wyraźniej czuć, czego potrzebujecie i na co zasługujecie. Wszystkie te spostrzeżenia są cennymi elementami, które możecie świadomie włączyć do swojego nowego emocjonalnego dziedzictwa. Zamiast postrzegać przeszłość tylko jako ciężar, przekształcacie ją w fundament silniejszego, jaśniejszego i bardziej samodzielnego ja. Numer trzy. Pogrzebanie iluzji miłości.
Jednym z największych, a zarazem najbardziej bolesnych kroków po związku z narcyzem jest porzucenie iluzji, że kiedykolwiek była to prawdziwa miłość. Wiele ofiar długo trzyma się pięknych chwil na początku związku i intensywnych uczuć wywołanych przez tak zwane love bombing. Ta faza często charakteryzuje się przesadną uwagą, ciągłymi deklaracjami miłości, wielkimi gestami i pozornie głębokim połączeniem emocjonalnym. Wszystko wydaje się idealne, wręcz zbyt piękne, by było prawdziwe. I właśnie takie jest. Ta początkowa intensywność nie jest autentyczną miłością, ale celową taktyką manipulacji, której narcyzi używają, aby emocjonalnie związać swoje ofiary. Love bombing tworzy silne poczucie bliskości i zależności. Wierzycie, że w końcu znaleźliście wielką miłość i czujecie się w centrum czegoś niezwykłego. Ale gdy tylko narcyz poczuje, że jesteście emocjonalnie zaangażowani, gra zaczyna się zmieniać. Początkowe uczucie ustępuje krytyce, dewaluacji i emocjonalnemu wycofaniu. Ta nagła zmiana pozostawia głębokie zamieszanie. Zastanawiacie się, co zrobiliście źle lub dlaczego to idealne połączenie się rozpadło. Właśnie tutaj leży perfidna logika narcyza. Tworzy on iluzoryczny świat, w którym ciągle dążycie do utraconej intensywności, podczas gdy on kawałek po kawałku podkopuje wasze poczucie własnej wartości. Aby naprawdę się uzdrowić, musicie zdać sobie sprawę, że ta miłość nigdy nie była prawdziwa. Była środkiem do celu, narzędziem kontroli. To uświadomienie jest bolesne, ponieważ oznacza, że osoba, którą kochaliście, w rzeczywistości odgrywała tylko rolę. Ale właśnie to zrozumienie jest konieczne, aby zerwać więź emocjonalną. Jeśli trzymacie się iluzji, podświadomie nadal macie nadzieję, że narcyz ponownie stanie się osobą, którą udawał na początku. Ta nadzieja więzi was w cyklu rozczarowań, zwątpienia w siebie i niespełnionych oczekiwań. Pogrzebanie tej iluzji nie oznacza, że uczucia, które wtedy odczuwaliście, nie były prawdziwe. Były dla was, ale były jednostronne. Kochaliście projekcję celowo stworzoną, aby was podporządkować. Akceptacja tego jest aktem samowyzwolenia. Odbiera narcyzowi władzę, którą miał nad wami dzięki temu emocjonalnemu oszustwu. Uznając, że związek od początku opierał się na manipulacji i kłamstwach, tworzycie podstawy do odzyskania poczucia własnej wartości i skierowania wzroku w przyszłość. Numer cztery. Zrozumienie roli karmy. W związku z narcyzem zrozumienie karmy może zaoferować głęboką i pocieszającą perspektywę. Kiedy ktoś został zraniony przez osobę, która najwyraźniej nie wykazuje żadnej skruchy i nadal postępuje tak, jakby wszystko miała pod kontrolą, często trudno jest zaakceptować, że nie ma się kontroli nad tym, czy ta osoba kiedykolwiek poniesie konsekwencje swoich działań. Właśnie w tym miejscu wkracza koncepcja karmy. Karma oznacza, że każde działanie, pozytywne czy negatywne, ma skutki na głębszym poziomie i ostatecznie wraca do samego sprawcy. Nie dzieje się to zawsze natychmiast i nie zawsze tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Ale ta zasada przypomina nam, że żaden czyn nie pozostaje bez śladu. Narcyzi często prowadzą życie silnie naznaczone manipulacją, kłamstwami, wykorzystywaniem i emocjonalnym znęcaniem się.
Traktują ludzi jak przedmioty, aby zaspokoić własne potrzeby, ignorując uczucia i granice innych. Na powierzchni często wydają się czarujący, odnoszący sukcesy i pewni siebie. I może się wydawać, że zawsze uchodzi im na sucho, ale rzeczywistość jest inna. Życie oparte na kontroli i wykorzystywaniu pozostawia długotrwałe ślady, nie tylko u ofiar, ale także u samych sprawców. Nawet jeśli nie możecie tego od razu zobaczyć, ich destrukcyjne wzorce ostatecznie doprowadzą do konfliktów, nieudanych związków, utraty zaufania i wewnętrznej pustki. Dla osób dotkniętych jest jednak kluczowe zrozumienie, że nie jest ich zadaniem samodzielne wymierzanie tej sprawiedliwości. Pragnienie zemsty jest ludzkie, ale nadal wiąże was z osobą, od której chcecie się uwolnić. Jeśli czekacie, aż narcyz poniesie porażkę lub zostanie ukarany, podświadomie pozostajecie w stanie zależności, ponieważ wasz emocjonalny fokus nadal jest na nim. Zamiast tego powinniście zaufać zasadzie karmy. Nie w sensie nadziei na spektakl, ale w uznaniu, że samo życie dba o równowagę. Koncepcja karmy może również pomóc wam uwolnić się od poczucia winy, które narcyzi często wpędzają swoje ofiary. Wiele ofiar czuje się odpowiedzialnych za zachowanie narcyza lub uważa, że powinny były zrobić więcej, aby zmienić sytuację. Ale kiedy zdacie sobie sprawę, że każdy człowiek ostatecznie musi ponieść konsekwencje własnych decyzji, zrozumiecie również, że nie ponosicie ciężaru jego działań. Ten wgląd daje wam wolność, aby odwrócić wzrok od niego i skupić się na własnym życiu. Zamiast więc zajmować się czynami narcyza, bardziej uzdrawiające jest kultywowanie własnej pozytywnej karmy. Oznacza to świadome podejmowanie kroków, które promują wasze dobre samopoczucie, uzdrowienie i rozwój osobisty. Bądźcie życzliwi dla siebie, pielęgnujcie zdrowe relacje i stawiajcie jasne granice. Każde z tych działań nie tylko wzmacnia wasze poczucie własnej wartości, ale także uruchamia łańcuch pozytywnych wydarzeń. Ludzie, którzy po narcystycznym wykorzystaniu idą własną drogą, często donoszą, że odzyskują nową siłę, pewność siebie i wewnętrzny spokój, gdy tylko zaczynają koncentrować się na sobie. Numer pięć. Budowanie nowej przyszłości i odzyskiwanie siebie. Ostatnim, lecz równie istotnym krokiem w procesie uzdrawiania po relacji z narcyzem jest aktywne budowanie nowej przyszłości, w której to wy jesteście najważniejsi. Po latach życia w cieniu czyjejś manipulacji i egoizmu nadszedł czas, by odzyskać swoją tożsamość, pasję i marzenia. Nie pozwólcie, by bolesna przeszłość definiowała wasze jutro. Skupcie się na tym, co sprawia wam radość, co was rozwija i co buduje waszą wewnętrzną siłę. Odkryjcie na nowo swoje hobby, spędzajcie czas z ludźmi, którzy was wspierają i celebrujcie małe zwycięstwa każdego dnia. Każda decyzja podjęta w trosce o siebie to krok w stronę prawdziwej wolności. Pamiętajcie, że wasza wartość nie zależy od nikogo innego. To wy jesteście twórcami swojego szczęścia i macie pełne prawo do życia pełnego szacunku, miłości i spełnienia. Niech przeszłość będzie lekcją, a przyszłość obietnicą. Mam nadzieję, że te przemyślenia i rady dodadzą wam siły i wskażą jasny kierunek. Pamiętajcie, nie jesteście sami na tej drodze, a wasze uzdrowienie jest bezcenne. Bądźcie silni i dbajcie o siebie. Do zobaczenia następnym razem.